Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco w kolejnym Co jem w ciągu dnia. Dzisiaj z Adamem postanowiliśmy spróbować czegoś nowego. Adam jest w domu, na dziesiątą idzie do pracy, więc mamy trochę czasu, więc postanowiłam, że dzisiaj spróbujemy szakszułkę. To jest mój pierwszy raz, kiedy robiłam szakszułkę. Znalazłam sobie jakiś przepis na Pinterest i oczywiście musieliśmy ją trochę zmodyfikować. Dodajemy do niej grzybki, czyli pieczarki. Potem mam połówkę cebuli, mam paprykę, mam słodką paprykę sypką, chili i kumin, czyli chyba taki mielony kmin. Oczywiście musi być pieprz, trochę soli i nasze pomidorki. Tu są pokrojone pomidorki gotowe w puszce. No i oczywiście jajka. My użyjemy sobie pięć jajek tym razem. Gotowanie jest bardzo proste. Zapomniałam dodać, że potrzebujemy czosnek. Wszystko, co dodaję, to jest zupełnie na oko, jeśli chodzi o przyprawy, czosnek. Tak jak lubię, myślę, że już mamy wyczucie mniej więcej co i jak. Jedyna rzecz, której bardzo żałuję, to wczoraj okazało się, że nie miałam ani świeżej kolendry, <laughs> ani nawet świeżej pietruszki. Zamówiłam sobie dopiero dzisiaj, no i oczywiście dopiero przyjdzie później. I używam przez to suszoną, ale myślę, że jest ok. Jeśli chodzi o porcję, to Adamowi trafiły się trzy, mi trafiły się dwa jajeczka i trochę pomidorków i było bardzo, bardzo smacznie. Dzień dobry kochani, witam Was bardzo gorąco w kolejnym Co jem w ciągu dnia. E, ogólnie zastanawiałam się nad naszym kanałem i ja stwierdziłam, że ja uwielbiam oglądać Co jem w ciągu dnia i vlogi, dlatego też chcę więcej takich nagrywać. Tym bardziej, że teraz od stycznia jesteśmy z Adamem na diecie, powiedziałabym niskowęglowodanowej e, i staramy się patrzeć na to, co jemy, ile tego jemy. Wymieniliśmy przekąski na zdrowsze, więc chciałam Wam pokazać nasze wersje posiłków, jakie jemy dla niej i dla niego po trochę. Oczywiście u nas różnica jest taka, że Adam po prostu je większe porcje, no bo wiadomo, jest większym facetem. Dzisiaj na śniadanie wjechała szakszułka. Był to pierwszy raz, kiedy robiłam szakszułkę i kiedy jedliśmy szakszułkę i powiem Wam, że smak bardzo fajny. Jedyne, co bym zmieniła, to proporcje, czyli mniej pomidorów. Wiem, to już nie będzie wtedy taka zupełna szakszułka, ale myślę, że trzeba to udoskonalać wedle swojego smaku, wedle swojego uznania. Na pewno dodałabym jakieś mięso e, i na pewno dodałabym więcej grzybów. Popijam sobie kawę z rana, robię sobie rano kawę do takiego termosu, dlatego że przy dzieciach długo mi schodzi, żeby ją wypić. Ja robię wielką porcję kawy rano, czyli to jest czternaście uncji. Dzisiaj duży kubek kawy, jest godzina po dziesiątej. Adam pojechał do pracy niedawno, myśmy się trochę ogarnęli z chłopakami, dzieci koło jedenastej trzydzieści idą na drzemkę. I przed chwilą zamawiałam sobie Zamówienie warzyw, owoców z dwóch sklepów, które będą mi dowiezione do domu w przeciągu dwóch godzin. Jeden ma być do jedenastej dowieziony, drugi ma być dowieziony między dwunastą a drugą, czyli w sam raz na obiad. Czekam na moje zamówienie i zobaczymy, co dalej. Jeżeli jesteście nowi tutaj, zapraszam Was gorąco do subskrybowania, lajkowania um, i komentowania na dole.
I'm hungry, Mama.
Jesteś głodny?
Yeah.
Mamy pierwszą turę moich zakupów, zaraz zobaczymy, które to są. Jedne były z Whole Foods, to są Whole Foods, a drugie były z Amazon Fresh, czyli te, które generalnie mi są chyba w większości potrzebne na dzisiaj na obiad, to przyjadą, a te będą bardziej na kolację.
I need all of them to get this one.
Jak widzicie, to są moje zakupy i bardzo są w stylu tajskim, ale to dlatego, że dzisiaj chciałam zrobić sobie tom yum soup. Zupę tom yum uwielbiamy z Adamem i niestety nie mieli tych składników, które są potrzebne, więc ja wzięłam jakąś taką specjalną pastę. Czytałam, że można ją rozcieńczyć w rosole i dlatego wzięłam ją wypróbować. Do tej zupy będę potem potrzebować shiitake mushrooms, lemongrass, um, to jest jakaś trawa cytrynowa czy co. No i wiadomo, tutaj mam jakieś inne rzeczy, które mi się przydadzą też do naszej kolacji. Um, co do zupy, to będzie taka kompletna próba, ale jak nie spróbujemy, to się nie dowiemy. No i oczywiście mam brokułę i czekam na dalszą część zakupów. Przyszły kolejne paczki. Te są z Fresh i przyszło ich sześć. Trochę więcej tutaj zamówiłam. Czas na obiad. Ja się postaram jak najszybciej Wam pokazać, co tutaj mam, dlatego że...
Mama.
Dlatego, że moje dzieci po prostu dziś szaleją i ciężko z nimi. Mam tak, bakłażany, dwa wielkie bakłażany amerykańskie. Ja je ołupiłam ze skórki, dlatego że u nas, ja już próbowałam ten przepis dwa razy. Przepis podpatrzony od Moniki z kanału Ankara moimi oczami. I pokażę Wam oczywiście przepis na dole. I mi to po prostu nigdy nie wyszło, żeby bakłażany były miękkie, więc już się nauczyłam, że ja sobie je obieram ze skórki, trudno. Mam sześć pomidorków, mam trzy czwarte cebuli, pięć ostrych papryczek, trochę czosnku i czterysta gramów mięsa mielonego. Do mięsa mielonego użyję trochę papryczki cayenne, trochę chili i trochę zwykłej papryki, ale muszę sobie sięgnąć po nową, bo widzę, że tutaj już nic nie mam. Jeszcze trochę kminu sobie dodam. Ja tak lubię, tak właśnie jem. Niektóre z tych przypraw, o których Monika mówi w swoim filmie, no niestety u nas są niedostępne. Na przykład ta specyficzna papryka ostra w proszku, no nie mogłam wczoraj znaleźć, więc poszłam z tym co ostatnio i będzie spoko. Na razie będę układać bakłażan na przemian z mięsem. Moje dziecko świruje. I potem zobaczycie, jak to wszystko sobie tutaj wrzucę.
Chilly sky crispy. Push the good ones away. I'm hanging out here.
I've been watching you. You've been watching me too.
Jak widzieliście, musiałam zmienić naczynie, bo tamto było za duże. Nie miałam na tyle mięsa. Bakłażanu mi zostanie, a zazwyczaj mi zostaje. Postaram się upchać tak pomidory, żeby mi nie zbyło, dlatego że uwielbiam pomidory. Um, I odsyłam Was jeszcze raz do przepisu oryginalnego Moniki, jak również, e, kurczę, jest drugi kanał, zapomniałam, jak dziewczyna ma na imię, ale też go załączę e, w opisie.
Yes, kissing, touching. Kill the lights, I'm your assassin. No sleep breaking. Every inch of my
Jeszcze szybko wyjęłam, bo okazało się, że popatrzcie, zapomniałam czosnku. Ogólnie czosnku w tym daniu nie jem, ale lubię ten aromat, który ten czosnek daje. Okej, teraz daję do piekarnika. Nadszedł czas na kawę numer dwa, tym razem będzie w kubku. Costa Rica, ona dosyć mało kawy robi, więc jak na razie to tylko tak, żeby naładować akumulator, bo przy tych dzieciakach dzisiaj przy tym bieganiu trochę się zmachałam. A ja mam tutaj w ogóle przekąskę, słuchajcie, to są lody bananowe, które robiliśmy z Adamem wczoraj, już trochę próbowaliśmy. Ja sobie dam gałeczkę dzisiaj i zaraz wam opowiem, z czego są zrobione. Pokroiłam trzy banany, zamroziłam je. Potem zamrożone banany tak mocno, e, razem z pół kubka mleka, e, odrobinką, w sumie łyżeczką wanilii i kilkoma kostkami gorzkiej czekolady zblendowaliśmy z Adamem w blenderze i rozlaliśmy to na taką formę i potem włożyliśmy do zamrażarki. Najlepiej według przepisu jest je mrozić przez godzinę do dwóch godzin, dlatego że wtedy są naprawdę takie jak gałki. Tutaj już są trochę za bardzo zmrożone i dlatego nie uzyskałam tego efektu takiej fajnej gałeczki, ale smak mimo wszystko jest boski. Ja uwielbiam kokosa, więc mam trochę wiórek kokosowych. Kawka jest gotowa, więc idę zajadać. A tutaj jest mój dzisiejszy obiad. Trochę mi się ręka trzęsie, bo dzisiaj taka jestem zbiegana, że naprawdę nie mam czasu jeść. Dziewczyny sugerują, żeby to serwować na picie. Ja wolę e, jeść po prostu tak z talerza. Bardzo mi smakuje, więc idę zajadać i gotujemy zupkę. I czas zrobić zupę. To będzie podejście amatorskie, naprawdę. Mam trochę tego lemongrass, mam cebulę, ale myślę, że będę potrzebować więcej. Pokroję ją w bardzo cienkie paseczki. Mleko kokosowe, pastę, tą, którą Wam mówiłam, tom yum. Mam shiitake, grzybki i mam bardzo cienko pokrojone plasterki kurczaka, który się ugotuje w tym wywarze. Teraz mi się robi bulion, wrzucam do niego lemongrass. Jak się zagotuje, to wrzucę sobie od razu kurczaka. Okej, popatrzcie, patrzyłam, patrzyłam, mówię, kurczę, coś mało tych składników. Okej, zapomniałam pomidorów. Cztery małe pomidorki w kostki, bo tak przychodzi ta zupa, kiedy ją zamawiamy. Mam tutaj też taki chili garlic sauce. Jeżeli to danie nie będzie wystarczająco ostre, to sobie trochę dodam, to fajny smak robi. W zależności, nie mam pojęcia, jak ta pasta będzie działać, więc zobaczymy po prostu z czasem.
I mam odrobinę limonki z rana, więc jak nie będzie wystarczająco kwaśne, to użyję jeszcze limonki. Dodałam kurczaka, grzyby i teraz chwilę pogotuję. Jak będzie trzeba, to doleję trochę wody, ale już nie będę robić bulionu. Ok, dałam trzy łyżeczki tego przecieru a la tom yum. Zobaczę, jeżeli będzie trzeba więcej, to dodam, ale na razie nie chcę przesadzić. Okej, zupa już wyłączona, zrobiona. Myślę, że wyszła super. Czekam, aż Adam wróci z pracy i on spróbuje, bo on jest znawcą takich zup. Adam chwalił zupę, także sukces dla mnie. Mi również smakowała. Uważam, że była bardzo dobra jak na pierwszy raz i pierwszą próbę. Super nam wyszło. Na kolację dzisiaj serwuję Kung Pao Chicken. Zaczynamy od odrobiny wody. Dodaję do tego sos sojowy, następnie e, chili flakes, olej sezamowy. Później dodaję trochę octu z białego ryżu. Łyżeczkę Truvii, to jest zastępnik cukru, coś w stylu ksylitolu. Kolejną rzeczą jest czosnek, troszkę świeżego imbiru. No i na koniec odrobinę mąki kukurydzianej, żeby ten sos na patelni nam zgęstniał. Nie powiedziałam Wam, mam marchewkę i seler pokrojone na małe kostki, mniej więcej tyle samo. I już widzę, że będę potrzebować większą patelnię, jak będę robić wszystko razem. Jeśli chodzi o mięso, to mam dosyć dużo piersi z kurczaka. Ja ją posypałam solą, pieprzem i odrobiną mąki, zwykłej mąki pszennej, po to, żeby fajniej mi się zapiekła. Po zapieczeniu piersi dodajemy warzywa. Następnie, jak to wszystko się zamiesza, dodajemy orzechy. Na samym końcu dolewamy sos i czekamy, aż sos i całość zgęstnieje, nabierze koloru i podajemy. Jeżeli macie ochotę, gorąco polecam, z połączeniem marchewki i selera jest bomba. Ok, jest godzina już ósma pięć. Zrobię sobie ostatni snack. Piję cały czas wodę. W ogóle wam nie mówiłam, ale piję wodę. Tutaj jest mój kubek, to jest mój trzeci dzisiaj. Po prostu nie miałam przy tym nagrywaniu czasu wam wody pokazywać, ale tak jak mówię, trzeci kubek zimnej wody. I zrobię sobie przekąskę albo z jednego jabłka i pomarańcza, albo z dwóch jabłek i pomarańcza. Zobaczę, ile mi wyjdzie i może trochę masła orzechowego. A tutaj snack dla Adama. On nie przepada za jabłkami, więc będzie miał tylko pomarańcze. Okej, kochani, tutaj będę kończyć dzisiejszego... Chciałam powiedzieć foodbooka, to nie był foodbook. Tutaj będę kończyć dzisiejszy film, co jemy w ciągu dnia, bo Adam ze mną zajadał. Dziękuję wam za oglądanie.